Ostatnio w moje ręce trafił sobie Call of Duty Modern Warfare z 2019 roku, spoiler do raportu gracza, i miałem przyjemność zagrać sobie parę sesji multiplayer. Mocno ożywiło to moje wspomnienia, ponieważ w Black Opsa z 2010 roku mocno muciłem na swoim PlayStation 3. Do tego stopnia, że stopił mi się kabel HDMI i konsola była do wywalenia. I ten tutaj Modern Warfare skłonił mnie do pewnego rodzaju rozważań na temat multiplayer w ogóle. I jak pierwotnie w tym filmie chciałem sobie trochę ponarzekać na tego rodzaju rozgrywkę, która chyba mnie już niezbyt jara, tak postaram się spojrzeć na multiplayerowość w grach trochę szerzej. Witajcie, ja jestem Kairos i dziś porozmawiamy sobie o trybach wieloosobowych w grach i też na nie ponarzekamy. Multiplayer w grach towarzyszy nam już od dłuższego czasu i wydaje się być naturalną ewolucją z tego, co mieliśmy już kiedyś na automatach, czy też potem na pierwszych generacjach konsol. Wiadomo, dzielony ekran i te sprawy, a też kto nigdy nie chciał wpierdzielić kumplowi w jakiejś gierce, niech pierwszy rzuci kamieniem. Dzięki internetowi nie tylko kumpel może teraz obskakiwać w pierdol w domu, ale i my mamy taką szansę, chociażby dzięki randomom z neta. Mam też wrażenie, że gry typowo multiplayerowe osiągnęły w ostatnim czasie taki swój pik popularności, który zdaje się już trochę spadać w dół. Szczególnie jeżeli spojrzymy na te gry z ostatnich lat, które multiplayer postawiły jako swój główny piedestał, a zdechły niewiele po premierze. Anthem, Babylon's Fall, który w pewnym momencie miał jednego czy nawet zero graczy na serwerze, a nawet Battlefield 2042, który jakoś dycha, ale raczej jest to pacjent podpięty pod respirator. Nawet ostatnio natrafiłem na artykuł z 15 maja tego roku. Na ławach serwisu PPE pan Kajetan opisał 10 produkcji, które umarły chwilę po premierze, czyli jak nie powinno się robić gier. I zapewne nie zdziwi Was fakt, że głównym rdzeniem zabawy w tych grach był właśnie tryb wieloosobowy. I jasne, nie da się ukryć, że kiedy pojawia się nowa gra, to główne skrzypce grają tutaj pomysły deweloperów, sposoby, w jakich starają się przyciągnąć nowego gracza do swojego tytułu oraz szeroko rozumiana kondycja gry. I jasne, nawet gra singlowa może umrzeć szybko po premierze, szczególnie głośnym przypadkiem ostatniego czasu był Warcraft 3 Reforged, o naprawdę słabej kondycji na premierę. Ale zdaje mi się, że o wiele częściej słyszymy o grach typowo multiplayerowych, że sobie po prostu nie radzą na premierę. Wydaje mi się też, że rynek multi po prostu może zostać o wiele łatwiej przesycony, ponieważ gry typowo wieloosobowe wymagają od nas pewnego rodzaju większej dozy zaangażowania i umówmy się, jeżeli gramy w jakiś tytuł X, a nagle pojawia się konkurencyjny tytuł Y, to ciężki ma on orzech do zgryzienia, żeby nas przekonać do siebie, szczególnie jeżeli właśnie w ten tytuł X gramy od wielu lat i nie daj Boże zostawiliśmy już w nim trochę kasy. Mówiąc o graniu multi, nie da się ukryć, że jest to dość szerokie spektrum i myślę, że w naszych rozważaniach grubą krechą należy sobie Rozdzielić dwie sfery. Granie typowo kooperacyjne, na przykład z kumplami, gdzie naszym przeciwnikiem jest przede wszystkim sztuczna inteligencja, a granie w 100% multirywalizacyjne, gdzie głównie gracze są przeciwko innym graczom. Nie ulega też wątpliwości, że multi w grach bywa po prostu od co? Dodatkiem do kampanii, ewentualnie kampania bywa czasami dodatkiem do trybów multiplayer, bądź też mamy gry, które na tym multiplayer w 100% stoją i albo są darmowe, albo płatne. Nie mówiąc jeszcze o tym, że te dzielą się na różne gatunki. MOBA, looter shootery, MMORPG. Ciężko to wszystko przeanalizować w dość przystępnym czasie, dlatego skupmy się na tych najbardziej uniwersalnych kwestiach. A takim pierwszym uniwersalizmem, który przychodzi mi do głowy, jest to, że gry wieloosobowe na pewien sposób mają podobną przypadłość co dystrybucja cyfrowa gier. Chodzi tutaj oczywiście o to, że od decyzji dewelopera zależy, czy do tego medium mamy dostęp. Symboliczne wciśnięcie guzika i gra znika z dystrybucji cyfrowej, czy też w przypadku multiplayer serwery są wyłączone. No to już pograliśmy, co? I tu jawi się taki jeden szkopuł rozgrywki multiplayerowej. Te gry zdają się być na pewien sposób bardziej ulotne i bardziej znajdują się tu i teraz. Ale do tego jeszcze wrócimy. I żeby nie było, że tylko ja tutaj narzekam, to sam zapytałem was o wasze opinie i podejście do grania multiplayer i wygląda na to, że zdecydowanie ponad 70% ankietowanych albo traktuje multi jako dodatek do singlowej przygody, bądź obcuje z nim bardzo rzadko, albo w ogóle. I część z was podzieliła się trochę własnymi opiniami, z którymi muszę przyznać, że kurde, naprawdę się zgadzam, ale trzeba sobie też powiedzieć jedną rzecz. Tu taki disclaimer. Nie twierdzę, że granie multiplayer to coś złego, choć takie możecie odrobinę odczuć wrażenie po wydźwięku tego materiału do tej pory. Jeżeli chodzi o granie w gry, każdy ma swoje preferencje i od co najważniejsze, to mieć po prostu fun i dobrze spędzać czas, więc nawet z grania w taki upadek Setarif można wynieść coś dobrego.
Zlałem go.
A gdzie jest teraz?
No, w tej skrzyni.
Każ temu łajdakowi mnie wypuścić.
Jak on się zmieścił w skrzyni?
Z kolei co do waszych opinii, powiem tak, zależy od gry i jej gatunku oraz jakości singla. Za dzieciaka to prawie non-stop, ale teraz to multi nerwy mi psuje i czuję, że to strata czasu. Wolę pograć w grę, co ma jakąś fabułę, nawet jeżeli jest średnia. Osobiście nie przepadam za multi, przynajmniej za tymi tradycyjnymi, jak wszystkie kody i Battlefieldy, co wchodzisz i armią randomów się na siebie wylewacie, bo ten drugi to debil. W moim odczuciu często gry single player mają na siłę wrzucone jakieś multi, bo to kolejny feature, jakim można się pochwalić. Sporym mankamentem gier typowo multi jest ich częsta darmowość. Z jednej strony jest to fajne, można sprawdzić grę, ale nie ma nic za darmo w życiu, więc trafi się na pay to win albo okrutny grind. Od trybów multiplayer odrzuca mnie brak pauzy.
Często toksyczne zachowania grających, monotonny i prymitywny gameplay. Po pewnym czasie opustoszeją, chyba że dana gra ma status kultowej. Na konsolach trzeba jeszcze za to płacić abonament. Podoba mi się. Grając ze znajomymi, których się lubi, da się czerpać przynajmniej jakąś szczątkową przyjemność. Podsumowując, jak dla mnie strata czasu, pieniędzy i nerwów. Jeżeli chodzi o granie w gry typowo multiplayerowe, czyli na innych graczy, to nie da się ukryć, że mam trochę bagaż doświadczeń. Liga Legend czy CS:GO, w którym spędziłem 580 godzin. Jak tak teraz próbuję trochę rozgryźć, jakie były motywatory, które zachęcały mnie do grania multiplayerowego, a które zniechęcają mnie trochę do tego teraz, to dostrzegam dwa aspekty. Przede wszystkim, czy to w LoL, czy w CS-ie motywowały mnie gry rankingowe, co za tym idzie wbijanie wyższej rangi, szlifowanie swoich umiejętności, no i to takie poczucie stawania się coraz lepszym. Druga sprawa, bardziej pod kątem CS:GO, to po prostu możliwość spędzenia tego czasu z kumplami w jednej drużynie, gdzie nawet gdy przegrywaliśmy grę, mogliśmy z tego czerpać fun i po prostu sobie pożartować.
Green, Green, what's your problem, Green? What is your problem? Me side alone ramp. Me side alone ramp.
No właśnie, i z tych 580 godzin całego mojego playtime'u ponad 90% to było granie z kimś, bo solo mnie za bardzo na pewien sposób, jakkolwiek to zabrzmi, stresowało i właściwie stresuje w multiplayer do tej pory. Jest to po prostu pewnego rodzaju dyskomfort, że jest się zdanym tylko na siebie. Dlatego gdy mówimy ogólnie o kontakcie z innym człowiekiem w danej grze, to taki Valheim, Minecraft, Borderlands czy Diablo są naprawdę świetnymi wyborami, by spędzić czas ze swoimi znajomymi. Gorzej jak ty chcesz się skupić na fabule, a oni wszystko skipują, bo po prostu tylko gameplay. Na pewno pochwalić muszę podejście do multiplayerowości w grach od From Software. Rozwiązania z Dark Souls, takie jak chociażby fantomy innych graczy, wiadomości od nich, plamy krwi, dodaje to wszystko dużo klimatu i świetnie wpisuje się w taki ogólny setup gry. Nie mamy też takiego bezpośredniego kontaktu z innymi graczami i bez problemu możemy wszystko pocisnąć solo. Gdy jednak teraz w przypadku PC-ów wciąż mamy wyłączone w serii Dark Souls serwery, całość wygląda tak naprawdę pusto i dosłownie jeszcze bardziej można dostać depresji. I to też na pewien sposób pokazuje, że nawet jakby z pozoru singlowa gra może stracić trochę swojego uroku, gdy zabraknie tego pierwiastka wieloosobowego. Gry wieloosobowe zdają się też być mało angażujące długoterminowo i zdają się dosyć szybko nudzić. Popatrzmy chociażby na Fortnite'a, który w zawrotnym tempie co chwilę musi mieć dodawany content, by tylko utrzymać uwagę odbiorców i właśnie długoterminowo angażujący był. Szczególnie dla dzieci, które w dobie dzisiejszego internetu i innych TikToków potrafią może utrzymać uwagę przez jakieś 15 sekund. Często w przypadku gier multiplayerowych trzeba być na bieżąco, albo co najmniej wypada być na bieżąco.
Właśnie sami możecie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy mieliście problem odnaleźć się w danej grze multiplayer, do której wróciliście po dłuższej przerwie. Druga sprawa to, w jak wiele multiplayerowych gier gracie naraz w tym samym czasie. Z pewnością mniej niż jesteście w stanie ogarniać singlowych pozycji jednocześnie. Singlowe gry to taka zamknięta opowieść i niczym do dobrej książki czy dobrego filmu można wracać bez obawy o to, że nagle nam grę w jakikolwiek sposób wyłączą, czy znacząco zmienią jej zawartość. Na przykład taki Wiedźmin jest jak wino. Ogracie sobie jedyneczkę, jest wpyte. Taką zabawę poniekąd można lepiej skonsumować niż grę multiplayerową, do której jak wrócicie po x latach, a ta jeszcze nie daj Boże się nic nie rozwinęła, to macie takie wow, co za gówno. I taką przypadłość ma trochę Metin 2. Jest pacjentem, który naprawdę nie chce umrzeć. Rzecz jasna, ta gra wciąż posiada aktywne community i co rusz powstają prywatne serwery, zaraz właśnie obok półżywego PL-a, kuszące różnym podejściem do zabawy, jednak to już nie jest ten sam klimat, ale na pewno ten sam grind i powtarzalny gameplay. Ja nie jestem za bardzo fanem MMO. Ale z drugiej zaś strony mamy też pozytywny przypadek, bo takie Team Fortress 2 dalej sobie dycha i w końcu Valve zainteresowało się botami, które zalewa ich serwery w tejże grze. Paradoks jednak polega na tym, że w takie Team Fortress 2 sam na bieżąco i dosyć sporo grałem naprawdę dawno temu, ale jakby mi teraz w tej grze wyłączyli serwery, to byłoby mi smutno, że nie mam <laughs> możliwości powrotu w dowolnym czasie. Jak tak teraz staram się ująć to wszystko taką mądrą frazę, to muszę powiedzieć jedno. Multi wydaje się być po prostu powtarzalne, pełne grindu w różnego rodzaju formach i nudne w dłuższej perspektywie czasu. I o ile wiele tytułów multi potrafi być rzeczywiście angażująca, to ten angaż często oparty jest na powtarzaniu co rusz tych samych aktywności. I nie każdego może to po prostu jarać. Tak naprawdę zdaje się, że poza własną satysfakcją, od co szeroko rozumianym fanem, nie ma zbyt wiele do osiągnięcia w grach multiplayer, bo ta satysfakcja oparta jest na wykonywaniu cały czas tych samych aktywności i nierzadko uprawianiu tego samego gameplayu. Trochę jak z osiągnięciami w grach. Robimy to dla własnej satysfakcji, bo nic ponadto nie wnosi to do ogólnego obcowania z daną grą. I podkreślam raz jeszcze, naprawdę nie krytykuję grania w multi. Ja przykładowo lubię robić osiągnięcia w grach, co też jest trochę bezcelowe i dziwne, ale jednak mi sprawia fun.
Niestety gry nastawione przede wszystkim na multiplayer mają też taką beznadziejną właściwość, że mogą być o wiele bardziej zapomniane w odmętach historii w porównaniu do singlowych tytułów. A tak to multiplayer oparty jest trochę bardziej na tu i teraz, włącznie z tym, by wyciągnąć od gracza jak najwięcej kasy za jakieś przepustki bitewne, sezonowe i inne też kosmetyczne dziadostwa. Na przykład FIFA wychodzi co rok, a ludzie wydają po kilkaset złotych na paczki w danej grze, by zrobić skład i on nie przechodzi do następnej gry, ale co roku wychodzi FIFA. Nie brzmi to finansowo dobrze. I jasne, ja też jestem pod tym względem trochę upośledzony, bo średnio co pół roku na jakieś 2-3 miesiące wracam sobie do World of Tanks, a te moje powroty nierzadko są okraszone wydaniem około 50 zł na konto premium. No i właśnie, pogram sobie 2-3 miesiące, powbijam parę czołgów i znowu mi się gra znudzi, przez to, że ma powtarzalny gameplay. O tyle ratuje mnie tylko fakt, że kiedy ja wracam, wraca też do tej gry mój kumpel, więc w sumie gramy sobie razem, gadamy też o innych pierdołach, a nie tylko granie w czołgi. W niektórych gierkach multiplayerowych opartych na rywalizacji, na przykład popatrzmy na wszelkiego rodzaju battle royale, często zgon oznacza po prostu powrót do menu i nie da się ukryć, że dużo negatywnych emocji może w nas wywoływać sytuacja, w której przez 20 minut zbieramy sprzęt, jakiś kamper w głupi sposób nas zabije, a my cały ten czas jak psów w dupę i wszystko od nowa. I osobiście w moim przypadku gry multiplayerowe wywołują o wiele więcej negatywnych emocji niż singlowe przygody. Na ciebie patrzę, Warzone. A też nie daj Boże trafimy na jakiegoś toksika, czy to we własnej drużynie, czy w przeciwnej, który jeszcze dowali nam do pieca, albo w skrajnym przypadku na jakiegoś cheatera.
Yep.
Wow, you are quite an incredible faggot.
Thanks, man.
Wow, wow. You are such a pussy fucking bitch.
Thanks for the loot, by the way. Appreciate it. Man, you got some really nice stuff.
Yeah, I'm glad I killed the other guy who actually bothered to fucking do something. You pussy little faggot.
Ooh, ooh.
Why don't you just camp a little bit more, you fucking little tool?
I will, I will.
Ooh, I'm so fucking good. I can hang out on the stairs.
I will. Thank you, thank you.
Congratulations on trying to get your first win. I'm sure you'll fucking never get one, you little faggot.
I gdybym całość tych rozważań chciał podsumować taką jedną sentencją, to należy powiedzieć, że gry multiplayerowe dają nam zupełnie inne doznania niż singlowe przygody. Mogą je douzupełnić i są fajne, ale tylko na chwilę. Skoro już w tym materiale o wiele bardziej ponarzekałem na multiplayer niż je pochwaliłem, mam pytanie do Was. Co Wy uważacie za największe plusy gier wieloosobowych i co Was najbardziej do nich przyciąga? Dajcie znać w komentarzach, albo możecie też napisać wręcz przeciwnie, co Was od multi odrzuca. Czyli douzupełnić na przykład to, co już powiedziałem. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za uwagę, zachęcam do obczajenia innych materiałów na kanale, jak i przede wszystkim ocenienia tego filmu. Do zobaczenia innym razem, ludziska. Miłego dnia!
Baba Booey.